Marley i Carl bawią się dzisiaj w kaskaderów. Tak jest, piąteczka! Marley, poćwiczymy troszeczkę później. Superciężarówka musi jechać.
Uh-huh.
Ha? Nasz plac budowy nagle stracił całą energię. Co? Całe miasto nie ma elektryczności? Carl, musisz tam natychmiast pojechać.
Mhm. Mhm. Oh. Mm. Huh? Uh-huh.
Superciężarówka zastanawia się, czy możemy jeszcze jakoś wygenerować energię. Dane mówi, że ma jakiś pomysł.
Uh-huh.
Tak jest, ta turbina wiatrowa może załadować nasze kanistry energii. Ale dzisiaj w ogóle nie wieje.
Hmm. Oh.
Ha?
Uh-huh.
Masz jakiś pomysł, superciężarówko?
Hey.
Super pociąg? Wow, to jest takie klawe!
Aha. Hey.
To jest bardzo interesujące, superciężarówko.
<laughs>
A więc zamocowałeś turbinę na dachu, będziesz szybko jechał i dzięki temu spowodujesz, że zacznie się obracać?
Mhm. Uh-huh.
To działa! Genialne!
Huh? Oh.
O nie, a tak dobrze ci szło! Spróbuj jeszcze raz, superciężarówko.
Aha. Uh-huh.
Dalej, cała naprzód!
Oh. Ah, ba ba ba.
O nie, znowu to samo.
Oh. Oh. Ah.
Tak, musimy zrobić tak, żeby te auta nam nie przeszkadzały.
Mhm. Hey.
Użyjesz swojego gadżetu?
Hey.
Haha, oczywiście!
Ha.
Głośniki hi-fi? Wow! Uwaga, uwaga! Dalej, superciężarówko, już prawie jest pełny! Tak, naładowaliśmy go! Superciężarówko, załadowałeś wszystkie kanistry w całym mieście? Haha, świetna robota! Wow! Trenujecie wyścigi? Chad, ty jesteś już gotowy.
Uh-huh. Uh-huh.
O, chyba coś się dzieje.
Oh. Huh?
Jedźmy zobaczyć, co to jest.
Mhm. Hmm. Ah.
Ten samochodzik wjeżdża do kosza balonu. Ale on nie wie, jak nim sterować. O nie, balon się unosi. Musimy go ściągnąć na ziemię.
Oh. Oh. Hmm. Uh-huh. Oh. Oh.
Już dobrze, możesz wyskoczyć. Superciężarówka cię złapie.
Oh. Mhm. Aha. Aha.
Dobra robota, Karl.
Oh.
Może jak zdmuchniemy ten ogień, balon zejdzie na ziemię.
Uh-huh.
Tak jest. Czas na transformację!
Hey.
Teraz możesz tam wskoczyć.
Ah. Ah.
Teraz, superciężarówko, teraz!
Aha. Ha.
Udało się!
Mhm. Ha.
Wszystko w porządku, maluchu?
Oh. Aha.
Nie będzie mu łatwo zjechać z tej skały.
Hmm.
Jak uratujemy tego malucha?
Aha. Ah.
Tak jest, spadochron!
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak będzie bezpiecznie. Dalej, maluchu!
Oh.
Tylko ostrożnie, powolutku. Okej, jesteś już gotowy. Wow! Hej! Ha? A, super ciężarówka jest trampoliną. Ale mamy frajdę! Juhu! Hej, chłopaki, to mi wygląda na super zabawę. Umieram z ciekawości, kto wygra ten wyścig. Karl, chyba ty prowadzisz. Jednak Jerry wygrał! Wielka szkoda, Karl, ale chyba ktoś potrzebuje pomocy superciężarówki.
Kerry zabawiała dzieciaczki mydlanymi banieczkami z maszyny, kiedy nagle Marley postanowił zrobić psikus i dodał czegoś do maszyny, co sprawiło, że te banieczki przestały pękać. Teraz banieczki wznoszą nasze dzieciaczki w powietrze. Karl, musisz je natychmiast uratować. Ha, dzieciaczkom najwyraźniej podoba się ta sytuacja. Superciężarówko, zobacz, tam jest Marley. Złapiemy go później, bo teraz musimy uratować nasze małe samochodziki. Super helikopter? <laughs> Oczywiście. Okej, lećmy uratować nasze dzieciaczki. To jest trudniejsze niż się spodziewałeś, superciężarówko.
Tak! Teraz masz je pod kontrolą, superciężarówko! O nie! Wygląda na to, że te banieczki jednak pękają. Superciężarówko, jeżeli te banieczki pękną, dzieciaczki spadną! Spokojnie, Amber. Superciężarówka już się tym zajmuje. Tak, wszystkie trzy są bezpieczne. Już dobrze, Amber. Superciężarówka uratował wszystkie trzy. Marley, zobacz, co się stało. Chciałeś zrobić psikusa, a o mało nie doszło do tragedii. Całe szczęście, superciężarówka opanowała sytuację. Wow, superciężarówko, to jest genialny pomysł! Wszyscy dobrze się bawią, a przede wszystkim jest bezpiecznie. Do zobaczenia, moi przyjaciele! Hej, Karl!
Oh.
Karl? Ktoś potrzebuje twojej pomocy, Karl. Lepiej wracaj do domu.
Uh-huh. Uh-huh.
To Jerry. Utknął na wpół otwartym moście. Biedny Jerry jest taki przerażony. O, nadjechała Matylda. Jerry chciał przeskoczyć przez most, kiedy on zaczął się otwierać. I w ten sposób utknął. Pomożesz mu, Karl?
Hmm.
Doskonale. Zatem jedźmy tam.
Uh-huh.
Trzymaj się, Jerry. Superciężarówka już tu jest.
Oh.
Jeżeli most otworzy się do końca, Jerry wpadnie do kanału.
Oh.
O, bardzo dobrze. Matylda prosi inne pojazdy, żeby się cofnęły.
Uh-huh. Hmm. Ah. Hmm.
Chcesz wejść do wody?
Uh-huh.
Tylko jak to zrobisz?
Super łódź?
Uh-huh.
Doskonale!
Hmm. Mhm. Huh? Hey.
O nie, chyba most zaraz zacznie się ruszać.
Huh?
Super łódź ci pomoże, Jerry, tylko nie ruszaj się.
Hmm. Hmm. Hmm.
Jerry, zamknij oczy i pomyśl o czymś przyjemnym, na przykład o lodach. Tak jest, od razu lepiej.
Ah. Aha.
O nie, most zaraz otworzy się do końca. Szybko, superciężarówko, Jerry zaraz wpadnie do wody.
Ah. Ah.
Co myślisz, superciężarówko? Użyjesz swojego gadżetu?
Mhm.
Tak, to jest magnes. Świetny pomysł. O, tak mało brakowało do tragedii. Udało się, superciężarówko. Jerry jest cały i zdrowy. Dziękujemy ci za twoją pomoc, superciężarówko.
Woo. Hey.
Teraz możemy celebrować jedząc lody. Smacznego! Gary musi uwielbiać swoją pracę. Tylko spójrzcie na niego. Chwila, chwila, Gary. Słyszałeś ten dźwięk? <gasps> Co tu się dzieje? Gary, szybko, ukryj się gdzieś!
To jest duch! O nie, Gary, on cię zauważył! Musimy sprowadzić pomoc! Zostań tu, Gary, zaraz zawiadomię superciężarówkę. Hej, Karl, mamy wielki problem. Gary'ego śmieciarkę goni duch! On jest przerażony, musisz mu pomóc!
Aha.
Ten duch jest niewiarygodnie szybki. Więc żeby go złapać, Karl, musisz być szybszy od niego. W jaki pojazd się przetransformujesz tym razem, Karl? W super wyścigówkę? Ale będziemy mieć pościg! Duch zostawił Gary'ego, ale teraz próbuje uciec. Złap go superciężarówką.
Tak jest, panie duchu. Już nie ma ucieczki. Coś mi tu nie gra z tym przebraniem ducha. Myślę, że ktoś się pod nim ukrywa. I właśnie teraz nadejdzie wielki moment, kiedy dowiemy się, kto jest duchem. Aha, oczywiście. Od początku wiedziałem, że nie jesteś prawdziwym duchem. Dlaczego się za niego przebrałeś, Jerry? A, chciałeś wypróbować swoje przebranie na nadchodzące Halloween. Ale ty tak bardzo wystraszyłeś Gary'ego. On był przerażony. On myślał, że jesteś prawdziwym duchem. Ale na szczęście już wszystko jest okej. Całe szczęście odkryliśmy, kto jest duchem, a Gary'emu nic się nie stało. O, to takie miłe z twojej strony, Jerry. Jesteście dobrymi przyjaciółmi. A ty co robisz, superciężarówko?
Hey! Ha! Dee-boo!
Haha, superciężarówko, ależ z ciebie żartowniś. Pa, moi przyjaciele, do zobaczenia w następnym odcinku.